Ok, jestem już blisko centrum, teraz może kilka słów o tym historycznym aspekcie tego miasta. A więc miasto na początku nazywało się Aros, co dosłownie, niedosłownie w duńskim języku oznacza ujście. W tym przypadku były to ujście rzeki, właśnie w którym to miasto się znajdowało. Było założone w początkach, w początkach dziesiątego wieku przez wikingów prawdopodobnie, lecz coraz więcej dowodów pojawia się na temat taki, iż istniało już nawet w ósmym albo nawet siódmym wieku, co jest bardzo ciekawe. Najstarsze budynki, jakie tutaj się znajdują, są z szesnastego wieku i znajdują się właśnie w tym takim skansenie w środku miasta, który nie wiem, ja to nie umiem tego czytać po tym duńsku, ale tak jak się pisze, tak przeczytam: Det Gamle By. Det Gamle By to jest właśnie takie stare, o, stare miasto w całym mieście. Znajdują się tam budynki z szesnastego, jak również i do dwudziestego wieku, sprowadzone z całej Danii, po prostu rozłożone na czynniki pierwsze i sprowadzone tutaj, aby utworzyć ten skansen. Nie wiem, czy uda mi się tam dzisiaj dostać, ponieważ jest niedziela, nie będę się pchał na siłę, już miałem okazję to zobaczyć, ale, ale warto, jeżeli ktoś będzie tutaj w Aarhus, warto odwiedzić to miejsce.